Witajcie, zapraszamy dziś w taką trochę niezwykłą podróż w czasie do Ameryki, ale tej sprzed epoki wielkich odkryć.
Dzień dobry.
Chcemy wspólnie odkryć, kto właściwie mieszkał na tych ziemiach, zanim pojawili się Europejczycy, jakie tam były fascynujące cywilizacje, no i jak doszło do ich podboju. Bo historia Ameryki, ona się zaczęła dużo, dużo wcześniej niż Kolumb. Już około 1600 roku przed naszą erą kwitła tam chociażby kultura Olmeków.
Tak, to bardzo ważne, co mówisz. Bo często myślimy o tych ludach, no, jako o takich prymitywnych plemionach. A to jest ogromny błąd.
Aha.
Mówimy tu o twórcach naprawdę zaawansowanych kultur. Budowali wspaniałe miasta, mieli rozwiniętą matematykę, astronomię, no, poziom, który mógłby zawstydzić ówczesną Europę. Tworzyli też unikalną sztukę. To były prawdziwe, rozwinięte cywilizacje, które przez tysiące lat rozwijały się w całkowitej izolacji od reszty świata.
Właśnie. Spróbujmy to jakoś uporządkować. Kto dokładnie mieszkał w Ameryce w czasach, które nazywamy prekolumbijskimi, czyli przed Kolumbem?
No cóż, Ameryki były domem dla naprawdę niezliczonej liczby ludów i kultur, bardzo, bardzo różnorodnych. Mapa na stronach 14-15 daje pewne pojęcie, jak to wyglądało. Ale my skupimy się na tych najbardziej znanych, tych, które stworzyły największe, najbardziej złożone państwa.
Okej.
No i taką najstarszą z nich, taką matką kultur Mezoameryki, czyli tego obszaru dzisiejszego Meksyku i Ameryki Środkowej, byli Olmekowie. Oni pojawili się nad Zatoką Meksykańską jakoś tak około 1600 roku przed naszą erą.
Olmekowie. Czy to ci od tych tajemniczych, ogromnych, kamiennych głów? Jedna jest na zdjęciu na stronie 15, wygląda naprawdę imponująco.
Zgadza się, to właśnie oni, te monumentalne głowy, niektóre ważące nawet 40 ton i wysokie na 3-4 metry, to ich znak rozpoznawczy. I teraz wiesz, wyobraźmy sobie, że one zostały wykute w twardym bazalcie, używając tylko kamiennych narzędzi.
Niesamowite. To pokazuje, jakie musieli mieć umiejętności i jak byli zorganizowani.
Dokładnie. Olmekowie zapoczątkowali wiele tradycji, które potem kontynuowały inne ludy tego regionu.
A kto po nich przejął pałeczkę w Mezoameryce? Kto był następny?
Na półwyspie Jukatan, to jest dzisiejszy Meksyk i Gwatemala, tam rozwinęła się cywilizacja Majów. Ich taki złoty wiek to jest mniej więcej, powiedzmy, lata 600 przed naszą erą do 900 naszej ery. Ale ich kultura istniała znacznie dłużej, miała swoje wzloty i upadki.
Majowie. Mnie się od razu kojarzą z pismem hieroglificznym, no i tym ich słynnym, dokładnym kalendarzem.
I słusznie. Ich pismo, złożone z takich skomplikowanych znaków, glifów, było jednym z najbardziej rozwiniętych w całej prekolumbijskiej Ameryce.
A w matematyce, wiesz, zrobili coś niezwykłego, niezależnie od innych kultur. Wynaleźli koncepcję zera.
Zero? To było kluczowe dla ich obliczeń, prawda?
Tak, absolutnie. A ten kalendarz? Był bardziej precyzyjny niż ten, którego używano wtedy w Europie.
Wow. I te ich wspaniałe miasta gdzieś w dżungli, piramidy schodkowe, jak te na ilustracji na stronie 15, Tikal, Chichen Itza. Wyobrażam sobie, jak to musiało wyglądać w czasach świetności.
Z pewnością robiły ogromne wrażenia. Majowie byli mistrzami architektury. Co ciekawe, oni nie stworzyli jednego wielkiego imperium, tak jak na przykład Rzymianie.
Aha.
Ich świat składał się z wielu, wielu niezależnych miast państw. One ze sobą współpracowały, handlowały, ale też często, no cóż, rywalizowały i walczyły.
Czyli mamy Olmeków jako pionierów i Majów z ich pismem, miastami, matematyką. Kto jeszcze dominował w tej części świata?
W samym sercu Meksyku, w tej dolinie, gdzie dziś leży stolica kraju, tam wyrosło potężne imperium Azteków. Chociaż oni sami siebie nazywali Meksika.
Mexica, rozumiem.
Ich państwo istniało mniej więcej od XII wieku do XV-XXV roku. Byli znani ze swojej siły militarnej, byli świetnie zorganizowani.
Aztekowie. To kojarzy mi się z wojownikami, ale też no, z tymi budzącymi grozę opowieściami o ofiarach z ludzi.
Rzeczywiście wojna i podboje były jakby podstawą ich potęgi. Podbitym ludom narzucali trybut, czyli takie wysokie podatki w postaci różnych towarów albo pracy. A religia była dla nich niezwykle ważna, no i te ofiary z ludzi. Dla nas to okrutne, ale dla nich miały głębokie znaczenie. Wierzyli, że krew podtrzymuje słońce, zapewnia trwanie świata.
Ciekawe. A ich stolica była chyba wyjątkowa.
Niezwykła. Tenochtitlan, zbudowana na środku jeziora, połączona z lądem groblami. Prawdziwy majstersztyk inżynierii. Mieli też swoje księgi, kodeksy, gdzie zapisywali historię i wiedzę.
Dobrze, to przenieśmy się teraz bardziej na południe, do Ameryki Południowej, w Wysokie Andy. Kto tam stworzył swoje imperium?
Tam na olbrzymim obszarze dzisiejszego Peru, Boliwii, Ekwadoru, części Chile rozkwitło Imperium Inków. Nazywali swoje państwo Tawantinsuyu, czyli kraina czterech części.
Tawantinsuyu.
Istniało ono mniej więcej od 1150 do 1572 roku ze stolicą w Cusco.
Inkowie. Machu Picchu oczywiście, ale też ta niesamowita sieć dróg i te słynne mosty wiszące.
Dokładnie. Inkowie byli genialnymi organizatorami i budowniczymi.
Żeby zarządzać tak ogromnym imperium w trudnym górskim terenie, stworzyli fantastyczną sieć dróg. Tysiące kilometrów. No i te mosty wiszące z lin, jak ten na zdjęciu na stronie 15. One pozwalały pokonywać przepaście, zapewniały szybką komunikację, kluczowe dla administracji i armii.
Mówiłeś, że Majowie mieli pismo, a jak Inkowie radzili sobie z zapisywaniem informacji, bo chyba nie mieli liter.
To kolejna fascynująca rzecz. Inkowie nie używali pisma, tak jak my je rozumiemy. Stworzyli za to bardzo ciekawy system zapisu informacji za pomocą kolorowych sznurków i węzełków. To się nazywało kipu.
Kipu, węzełki.
Tak, węzełki na sznurkach. Służyło to głównie do celów administracyjnych, do statystyk, liczenia podatków, ale być może zapisywano nim też jakieś opowieści historyczne. Byli też mistrzami rolnictwa, w trudnych warunkach budowali tarasy uprawne na stromych zboczach gór. No i hodowali lamy i alpaki dla wełny i jako zwierzęta juczne.
Ale co jest jednak uderzające, to że te wszystkie zaawansowane cywilizacje, Olmekowie, Majowie, Aztekowie, Inkowie, mimo tych wszystkich osiągnięć nie znały koła używanego do transportu i nie używały żelaza do narzędzi czy broni.
To prawda. I to pokazuje, jak bardzo odmiennymi drogami poszedł rozwój w obu Amerykach i w Starym Świecie, czyli Europie, Azji, Afryce. Ale brak koła czy żelaza wcale nie oznacza, że byli mniej rozwinięci, po prostu ich genialne rozwiązania dotyczyły innych dziedzin. No, wyobraźmy sobie budowę tych potężnych piramid czy miast bez metalowych narzędzi. To wymagało niesamowitej wiedzy inżynierskiej i organizacji.
Mamy więc obraz takiego niezwykle różnorodnego świata, który przez 1000 lat rozwijał się w izolacji. I nagle pod koniec XV wieku pojawiają się Europejczycy. To początek zupełnie nowej ery. Co właściwie pchnęło Hiszpanów i Portugalczyków na te ryzykowne wyprawy przez ocean?
Główny cel to było znalezienie nowej, morskiej drogi do Indii. Te lądowe szlaki handlowe, którymi sprowadzano do Europy cenne przyprawy, jedwab, porcelanę, były drogie, no i kontrolowane przez inne państwa. Kolumb wierzył, że płynąc na zachód dopłynie do Azji.
A trafił do Ameryki.
Tak. Kiedy odkrył nowy ląd, początkowo myślano, że to jakaś część Azji albo wyspy gdzieś tam na obrzeżach, ale szybko okazało się, że to nowy świat, który kryje inne bogactwa, zwłaszcza złoto i srebro. Do tego doszła jeszcze chęć nawracania na chrześcijaństwo, no i taka zwykła ciekawość, żądza sławy.
I tak zaczyna się okres konkwisty, czyli podboju. Kim byli ci słynni konkwistadorzy?
Konkwistator to po hiszpańsku znaczy po prostu zdobywca. To byli najczęściej hiszpańscy żołnierze, tacy poszukiwacze przygód i bogactw. Na czele niewielkich oddziałów ruszali podbijać te nowo odkryte ziemie.
I chociaż Indianie mieli ogromną przewagę liczebną, to konkwistadorzy mieli kilka kluczowych przewag.
Domyślam się, że chodzi o technologię wojskową, broń.
Przede wszystkim mieli broń palną, arkebuzy, muszkiety, małe armatki. Ona była wtedy jeszcze mało skuteczna, wolno się ją ładowało, ale sam huk wystrzałów, siła pocisków to budziło panikę.
Rozumiem.
Mieli też stalowe miecze, piki, no i zbroje. To dawało im ogromną przewagę nad drewnianymi maczugami czy, powiedzmy, obsydianowymi ostrzami Indian. No i kolejny szok dla rdzennych mieszkańców – konie. Zwierzęta w Ameryce zupełnie nieznane, które dawały Hiszpanom szybkość i przewagę w walce. Ale najpotężniejszym, choć takim niewidzialnym sojusznikiem Europejczyków, okazały się, niestety tak, ospa, odra, grypa. Choroby, na które Europejczycy byli w dużej mierze uodpornieni, dla Indian okazały się śmiertelne. Ich organizmy po prostu nie miały żadnej odporności na te nowe zarazki. Epidemie dziesiątkowały całe populacje, często wyprzedzając samych konkistadorów i, osłabiając wolę oporu.
Przyjrzyjmy się bliżej tym dwom najsłynniejszym podbojom. Jak Hernan Cortés, mając garstkę ludzi, zdołał pokonać potężne imperium Azteków?
Historia Cortesa jest naprawdę niezwykła. Wylądował w Meksyku w 1519 roku. Miał kilkuset żołnierzy. Władca Azteków, Montezuma, początkowo nie bardzo wiedział, jak ich traktować. Może nawet widział w nich jakichś wysłanników bogów. A Cortés okazał się nie tylko odważnym dowódcą, ale też, sprytnym dyplomatą.
Jak to?
Szybko zauważył, że wiele ludów podbitych przez Azteków, delikatnie mówiąc, nienawidziło swoich władców. Zaczął więc zawierać z nimi sojusze. Dzięki temu zyskał tysiące indyjskich wojowników, którzy walczyli u jego boku przeciwko Aztekom.
Słyszałam, że ważną rolę odegrała też tłumaczka Cortesa, Malinche.
Niezwykle ważną. Malincin, którą Hiszpanie zwali Malinche, była rdzenną kobietą, stała się tłumaczką, doradcynią, partnerką Cortesa. Jej znajomość języków, kultury, polityki to było bezcenne. Po wielu dramatycznych wydarzeniach była taka smutna noc, kiedy Hiszpanie ledwo uszli z życiem z Tenochtitlan.
Tak, czytałam o tym.
Cortés powrócił z nowymi siłami i rozpoczął oblężenie stolicy.
Jak ono przebiegało? Musiało być straszne.
Oblężenie Tenochtitlan w 1521 roku było długie i tak, brutalne. Jak opisano na stronie 16, Hiszpanie odcięli miasto od dostaw wody i żywności. Wybuchła też kolejna epidemia ospy. Mimo naprawdę bohaterskiej obrony, Aztekowie, osłabieni głodem i chorobami, nie byli w stanie dłużej się bronić. Miniatura z epoki, którą można zobaczyć na tej samej stronie 16, pokazuje zaciekłość tych walk. Zdobycie miasta oznaczało koniec Imperium Azteków.
Równie dramatycznie, jak mówisz, wyglądał podbój Imperium Inków przez Francisco Pizarro.
Czytam również, jakieś wewnętrzne problemy ułatwiły zadanie konkwistadorom.
Zdecydowanie tak. Kiedy Pizarro przybył do Peru, jakoś tak około 1531 roku, Imperium Inków dopiero co zakończyło wyniszczającą wojnę domową. Dwóch braci walczyło o tron, Atahualpa i Huáscar. Zwyciężył Atahualpa, ale kraj był osłabiony, podzielony. Pizarro, który miał jeszcze mniej ludzi niż Cortés, postanowił to bezwzględnie wykorzystać. W 1922 roku Pizarro zaprosił Atahualpę na spotkanie. Jest taka ilustracja na stronie 18, pokazuje ten moment. Pizarro z duchowniczym podają władcy Inków Biblię. Żądają podporządkowania się królowi Hiszpanii, przyjęcia chrześcijaństwa.
A on?
Atahualpa, nie rozumiejąc w ogóle sytuacji, odrzucił księgę. I wtedy Hiszpanie dokonali podstępnego ataku na jego, w zasadzie nieuzbrojony orszak i pojmali władcę. Dla Inków, dla których władca był niemal bogiem, to był szok. Ogromny szok.
Słyszałam też, że Atahualpa zaproponował Hiszpanom gigantyczny okup za swoje życie, wypełnienie pokoju złotem.
To prawda. Obiecał wypełnić złotem pomieszczenie, w którym go więziono, a srebrem nawet dwa razy większe. Inkowie zebrali te niewyobrażalne skarby, ale Pizarro złamał słowo. Oskarżył Atahualpę o jakiś spisek i kazał go stracić w 1533 roku. Wkrótce potem Hiszpanie zdobyli stolicę, Cusco.
Ale opór chyba trwał nadal.
Tak. Mimo to opór Inków trwał jeszcze dziesiątki lat. Ostatni inkaski przywódca Tupac Amaru został stracony dopiero w 1572 roku.
Upadek Azteków i Inków otworzył Hiszpanom drogę do opanowania większości Ameryki Łacińskiej. Ale przecież nie tylko oni brali udział w tym wyścigu. Jak Europa podzieliła między siebie ten nowy świat?
No właśnie, jeszcze zanim tak naprawdę zdano sobie sprawę z ogromu tych odkryć, dwie główne potęgi morskie tamtych czasów, czyli Hiszpania i Portugalia, podpisały w 1494 roku traktat z Tordesillas.
Tordesillas.
Wyznaczyły na mapie taką umowną linię, która biegła przez Atlantyk. Wszystko na zachód od niej miało należeć do Hiszpanii, a na wschód do Portugalii. Jest mapa na stronie 19, która pokazuje, jak ta linia przypadkowo przecięła wschodni kraniec Ameryki Południowej.
I stąd Brazylia mówi po portugalsku.
Dokładnie. Kiedy w 1500 roku Portugalczyk Pedro Cabral, płynąc do Indii przez sztorm, został zepchnięty do wybrzeży dzisiejszej Brazylii, ta ziemia zgodnie z traktatem przypadła Portugalii.
Rozumiem. A jakie były najważniejsze skutki tych wszystkich podbojów? Na pewno ogromne bogactwa dla Europy. Złoto, srebro.
Niewyobrażalne ilości. Z kopalń Meksyku, Peru, jak słynne Potosi w Boliwii, popłynął do Europy nieprzerwany strumień złota i srebra. Mówi się o ponad 180 tonach złota i 16 tysiącach ton srebra tylko w pierwszym 150-leciu.
Ogromne ilości.
Transportowano je przez Atlantyk takimi specjalnymi konwojami, srebrnymi flotami. No i oczywiście, jak wspomniano na stronie 20, stały się one celem ataków piratów, korsarzy, jak ten słynny Anglik Francis Drake. Często działali na zlecenie innych państw europejskich, które też chciały kawałek tego tortu.
Ale ceną za te bogactwa była tragedia rdzennych mieszkańców Ameryki. Mówiłeś o chorobach.
Niewyobrażalna tragedia. Mówimy tu o prawdziwej katastrofie demograficznej. W wyniku wojen, okrucieństwa, ale przede wszystkim tych chorób z Europy liczba rdzennych mieszkańców spadła dramatycznie. Na Karaibach czy w Meksyku nawet o 90% w ciągu zaledwie 100 lat.
90%. To straszne.
Do tego doszła jeszcze mordercza, przymusowa praca. W kopalniach srebra, na plantacjach trzciny cukrowej. Ludzie byli po prostu wyzyskiwani na śmierć.
I nie chodziło tylko o to fizyczne wyniszczenie, ale też o zniszczenie ich kultur, prawda? Tego wszystkiego, co stworzyli przez wieki.
Niestety. Zdobywcy narzucali podbitym ludom swój język, hiszpański, portugalski, swoją religię, chrześcijaństwo, często siłą, swoje prawa, obyczaje. Dawne wierzenia, sztuka, wiedza były tępione jako pogańskie. Wiele cennych zabytków, na przykład te kolorowe księgi Majów czy Azteków, po prostu spalono. Ogromna strata dla ludzkości.
A jak wyglądało społeczeństwo, które powstało na gruzach tych dawnych cywilizacji? Czy powstało coś nowego?
Powstało zupełnie nowe społeczeństwo kolonialne, o bardzo sztywnej hierarchii opartej na pochodzeniu. Na samej górze byli Hiszpanie i Portugalczycy urodzeni w Europie. Oni mieli najważniejsze stanowiska. Poniżej byli Kreole.
Kreole.
Czyli kto? To byli potomkowie Europejczyków, ale urodzeni już w Ameryce. Byli bogaci, mieli ziemię, ale mieli ograniczone prawa polityczne. Co później, po wiekach, doprowadziło do wojen o niepodległość. Jeszcze niżej byli potomkowie związków mieszanych. Metysi, czyli dziecko Europejczyka Indianki lub odwrotnie, mulaci, Europejczyk plus Afrykanka i Zambowie Indianin plus Afrykanka. Na samym samym dole tej drabiny społecznej byli rdzenni Indianie oraz czarnoskórzy niewolnicy przywożeni masowo z Afryki. Ta struktura jest dobrze opisana na stronie 20.
No właśnie, ci niewolnicy z Afryki to kolejny bardzo mroczny skutek tych podbojów, powstanie tego transatlantycznego handlu ludźmi.
Tak. Gospodarka kolonialna, zwłaszcza te wielkie plantacje cukru, tytoniu, bawełny, potrzebowała ogromnej liczby rąk do pracy.
A rdzenna ludność indiańska, jak mówiliśmy, ginęła masowo z powodu chorób i wyzysku. Co więcej, w 1543 roku król Hiszpanii Karol V formalnie zakazał brania Indian w niewolę.
I to paradoksalnie zwiększyło zapotrzebowanie na niewolników z Afryki.
Niestety, tak to zadziałało. Kolonizatorzy zaczęli na masową skalę sprowadzać niewolników z Afryki.
I tak narodził się ten przerażający system znany jako handel trójkątny.
Dokładnie. Jest taki schemat na stronie 21, który dobrze to ilustruje. Statki wypływały z Europy, na przykład z Anglii, Francji, Portugalii, załadowane towarami, jakimiś tkaninami, bronią, alkoholem, tanimi ozdobkami.
I płynęły do Afryki.
Tak, w portach Afryki Zachodniej wymieniano te towary na ludzi, pojmanych Afrykanów. Następnie statki, w absolutnie przerażających warunkach, przewoziły niewolników przez Atlantyk do Ameryki. Jest tam też taka rycina statku niewolniczego. Pokazuje, jak ci ludzie byli stłoczeni, skuci w brudzie. Wielu umierało podczas tej podróży.
Straszne.
W Ameryce sprzedawano ich do pracy na plantacjach, w kopalniach. Za uzyskane pieniądze kupowano produkty kolonialne. Cukier, tytoń, bawełnę, metale szlachetne, które wracały do Europy. I tak zamykał się ten tragiczny cykl.
System, który przynosił ogromne zyski Europie, ale był zbudowany na niewyobrażalnym cierpieniu milionów ludzi.
To była bez wątpienia jedna z największych tragedii w historii ludzkości. Szacuje się, że w ramach tego handlu siłą wywieziono z Afryki do Ameryk od 10 do nawet 15 milionów ludzi. Ten system trwał przez kilka wieków i był jednym z fundamentów bogactwa tych kolonialnych mocarstw.
Podsumowując naszą dzisiejszą fascynującą, ale i trudną rozmowę, podboje kolonialne, które zaczęły się pod koniec XV wieku, fundamentalnie zmieniły świat. Z jednej strony połączyły dwie części globu, które rozwijały się dotąd w izolacji. To dało początek wymianie towarów, idei, ale też chorób, takie narodziny globalizacji.
Tak, ale z drugiej strony...
Z drugiej strony był to czas niewyobrażalnej brutalności, zniszczenia wspaniałych, unikalnych cywilizacji i tragedii milionów ludzi, zarówno rdzennych mieszkańców Ameryki, jak i Afrykanów przywiezionych siłą.
Zgadza się. Może, żeby łatwiej było zapamiętać te najważniejsze informacje, zbierzmy je w kilku punktach. Tak do powtórki.
Świetny pomysł.
No więc po pierwsze, zanim do Ameryki dotarli Europejczycy, istniały tam bardzo rozwinięte cywilizacje. Pamiętajmy, Olmekowie, Majowie, Aztekowie, Inkowie.
Mieli wielkie osiągnięcia w architekturze, matematyce, astronomii, organizacji państwa.
Dobrze.
Drugie. Konkwistadory, głównie z Hiszpanii i Portugalii, podbili te cywilizacje w XVI wieku. Wykorzystali przewagę militarną, broń palna, konie, stal, ale też wewnętrzne konflikty Indian. No i, co kluczowe, te choroby przywiezione z Europy, na które rdzenni mieszkańcy nie byli odporni.
Rozumiem. Trzeci punkt.
Po trzecie, najsłynniejsi zdobywcy, których warto zapamiętać, to Hernán Cortés, który podbił Azteków, i Francisco Pizarro, który podbił Inków.
Cortés i Pizarro, okej.
Po czwarte, skutkiem tych podbojów był ogromny napływ bogactw, złota i srebra do Europy, ale jednocześnie katastrofalny spadek liczby ludności w Ameryce, zniszczenie rdzennych kultur i stworzenie zupełnie nowego społeczeństwa kolonialnego opartego na nierównościach rasowych i pochodzeniu.
I ostatni punkt.
I po piąte, rozwinął się handel kolonialny, a w jego ramach ten okrutny handel trójkątny. Polegał on na masowym wywozie niewolników z Afryki do pracy w Ameryce, głównie na plantacjach.
Dziękuję za to bardzo klarowne podsumowanie. Myślę, że to pomoże uporządkować tę wiedzę. A na koniec może taka myśl do zastanowienia. Jak mógłby wyglądać nasz dzisiejszy świat, gdyby to spotkanie cywilizacji Europy i Ameryki potoczyło się inaczej? Bez podboju, bez tej przemocy. I czy coś z tego bogatego dziedzictwa Olmeków, Majów, Azteków czy Inków przetrwało do dziś? Może ukryte gdzieś w językach, zwyczajach, a może nawet w naszej kuchni?
To są bardzo ważne pytania, które warto sobie zadać.